Omówimy teraz kilka algorytmów do operowania na językach regularnych. Typowe problemy, które chcielibyśmy rozwiązywać, to są następujące problemy. Pierwszy problem to jest problem parsowania. Problem parsowania polega na tym, że mamy dane wyrażenie regularne E oraz słowo W i mamy stwierdzić, czy słowo W należy do języka generowanego przez wyrażenie E. Czyli mamy odpowiedzieć tak, jeżeli to słowo należy do języka, nie w przeciwnym przypadku. To jest bardzo praktyczny problem, który jest stosowany w wielu sytuacjach, w kompilatorach, w systemach operacyjnych i przy wyszukiwaniu wzorców w tekście. Inny problem, który będziemy chcieli rozważać, to jest problem pustości automatu. Dany jest, tym razem jest dany automat niedeterministyczny i nie ma danego słowa i my mamy stwierdzić, czy istnieje słowo, które jest akceptowane przez ten automat. Czyli jeżeli język jest niepusty, to odpowiedź ma być tak i nie w przeciwnym przypadku. Inny problem, który można chcieć rozważyć, to jest odwrotny problem, dualny. To jest problem pełności automatu. Znowu dany jest automat niedeterministyczny i mamy odpowiedzieć tym razem, czy automat akceptuje wszystkie słowa. Nie czy jakieś słowo, tylko czy akceptuje wszystkie słowa. To jest nad alfabetem wejściowym.
Więc to są typowe problemy, które możemy chcieć rozwiązywać dla automatów czy wyrażeń regularnych. I teraz omówimy algorytmy rozwiązujące te problemy i które naturalnie wynikają z teorii, którą do tej pory rozwinęliśmy. Omówmy najpierw problem parsowania. Co możemy zrobić, jeżeli mamy dane wyrażenie regularne E oraz słowo W? Jak stwierdzić, czy słowo jest generowane przez to wyrażenie regularne? Więc mamy naiwny algorytm, który był omówiony na ćwiczeniach. To jest rekurencyjnie postępować zgodnie ze strukturą wyrażenia regularnego E. I ten algorytm będzie miał czas działania wielomianowy względem rozmiaru słowa, ale wykładnik tego wielomianu będzie zależał od wyrażenia E i to w sposób wykładniczy, czyli możemy mieć coś w stylu 2 do rozmiaru wyrażenia. To jest bardzo zły czas działania. Nawet dla bardzo małych wyrażeń regularnych to będzie bardzo zły czas działania. Ale teoria, którą rozwinęliśmy, nasuwa następujące podejście, mianowicie przez automaty. W tym podejściu w pierwszym kroku przekształcamy wyrażenie regularne E do równoważnego automatu niedeterministycznego. Stosujemy tutaj algorytm, który zasadniczo wynika z dowodu twierdzenia, że automaty niedeterministyczne i automaty i wyrażenie regularne opisują te same języki. Czyli przekształcamy wyrażenie E do automatu A. W tym dowodzie przypomnijmy, jak to działa. W pierwszym kroku przekształcaliśmy wyrażenie do automatu niedeterministycznego z epsilon przejściami.
Czyli konstruujemy automat z epsilon przejściami, który rozpoznaje dokładnie ten sam język, który jest generowany przez wyrażenie E. I to jest automat z epsilon przejściami. Ten krok 1a wykonujemy, postępując tak jak w dowodzie, czyli przekształcamy wyrażenie regularne E do automatu z epsilon przejściami rekurencyjnie przez indukcję po budowie wyrażenia regularnego E i stosując trzy własności zamkniętości automatów z epsilon przejściami na sumy, konkatenację i gwiazdkę Kleeniego. To nam daje algorytm liniowy ze względu na rozmiar wyrażenia, który produkuje automat z epsilon przejściami. W drugim kroku automat, nazwijmy to krok 1b, konstruujemy automat, eliminujemy epsilon przejścia, czy epsilon tranzycję. Raz mówię epsilon przejścia, raz epsilon tranzycja, ale to jest to samo. I to też opisaliśmy, jak to się odbywa z grubsza. Mianowicie zawsze jak mamy jakieś dwa stany P i Q, to w nowym automacie tworzymy między nimi tranzycję z etykietą A. Jeżeli w starym automacie z epsilon przejściami istniała pewna ścieżka, być może korzystająca z kilku epsilon przejść, później z tranzycji z etykietą A, później z kolejnych być może kilku epsilon przejść i ta ścieżka ma prowadzić z P do Q, więc to jest ścieżka, których etykiety kolejno to są kilka, być może 0 epsilonów, później tranzycja z etykietą A, a później znowu kilka, być może 0 epsilonów. I nie trudno się przekonać, że można stwierdzić, czy istnieje taka ścieżka ze stanu P do stanu Q w czasie liniowym, korzystając z algorytmu Depth First Search, przeszukiwania wszerz. I w ten sposób dla każdej pary stanów P i Q stwierdzić, czy w nowym automacie bez epsilon przejść istnieje tranzycja z etykietą E. W ten sposób przekształciliśmy wyrażenie E do automatu niedeterministycznego bez epsilon przejść.
Dobrze, to przesunę to jeszcze dalej w dół, żeby mieć więcej miejsca. Więc w kroku pierwszym otrzymaliśmy automat niedeterministyczny, który rozpoznaje nasz język, a w kroku drugim chcemy stwierdzić, czy automat A akceptuje słowo W. I jak to robimy? No więc nasz automat A jest niedeterministyczny, więc początkowo może znaleźć się w jednym z kilku możliwych stanów, a później wykonuje jakieś tranzycje. A słowo W ma jakieś litery i po prostu możemy śledzić, w którym miejscu w każdym kroku automat może się znaleźć. To jest podobne do konstrukcji potęgowej, ale nie musimy konstruować automatu potęgowego, tylko wystarczy, że będziemy na bieżąco śledzić, w jakim miejscu automat A może się znaleźć. Więc początkowo automat A może się znaleźć w dowolnym ze stanów początkowych. Później po wczytaniu litery A automat przechodzi do kolejnych stanów. Tak samo jak w konstrukcji potęgowej. Patrzymy na to, dokąd prowadzą tranzycje z etykietą A ze zbioru, który do tej pory przechowywaliśmy w pamięci. Więc one prowadzą do jakiegoś nowego zbioru stanów i stary zbiór stanów możemy już zapomnieć i mamy nowy zbiór stanów. I tak dalej. Kolejno przesuwamy pozycję w słowie wejściowym o jeden w prawo i obliczamy nowy zbiór stanów automatu. Wykonujemy to wiele razy, aż wczytamy wszystkie litery słowa wejściowego i otrzymamy jakiś zbiór stanów automatu A. I na koniec stwierdzamy, czy któryś z tych stanów jest akceptujący. Jeżeli tak, to odpowiadamy, że automat A akceptuje słowo W. Jeżeli nie, to odpowiadamy, że nie akceptuje słowa W. Więc to jest rozwiązanie kroku drugiego i to rozwiązanie, nie trudno się przekonać, że krok drugi wykonujemy w czasie równym liczba liter automatu słowa wejściowego W razy rozmiar automatu A, gdzie rozmiar to jest łączna liczba stanów i tranzycji. Czyli suma rozmiaru zbioru stanów i zbioru tranzycji. W czasie proporcjonalnym do tego stwierdzamy, czy automat A akceptuje słowo W. I odpowiedź na to pytanie jest odpowiedzią na oryginalne pytanie, czy słowo W jest generowane przez wyrażenie regularne. Więc podsumowując, obydwa kroki zajmują czas, który jest liniowy względem rozmiaru słowa W i jest wielomianowy względem wyrażenia regularnego E. Tak naprawdę ten wielomian w tym przypadku, co zrobiliśmy, to jest chyba funkcja kwadratowa. Trzeba by się dokładnie zastanowić, ile czasu zajęło nam dokonanie eliminacji epsilon tranzycji. Ten czas można zbić poprzez dokładniejszą analizę do czasu, który jest proporcjonalny do produktu długości słowa i rozmiaru wyrażenia regularnego E. Więc jest to czas o wiele lepszy niż naiwne podejście, które nie korzysta z automatów, tylko rekurencyjnie dekomponuje wyrażenie regularne E. Dobrze, to w ten sposób opisaliśmy algorytm rozwiązujący problem należenia słowa do wyrażenia regularnego. Teraz rozważmy problem pustości automatu. Więc jak stwierdzić, czy automat akceptuje jakiekolwiek słowo? No, algorytm jest bardzo prosty. Mamy automat, on ma jakieś tranzycje, a nas interesuje, czy istnieje jakikolwiek bieg z jakiegoś stanu początkowego do jakiegoś stanu akceptującego. A to sprowadza się do pytania, czy istnieje ścieżka w grafie tego automatu. Nie interesują nas w ogóle już etykiety w tym grafie. Więc pytamy po prostu, czy istnieje ścieżka z jakiegoś stanu początkowego do jakiegoś stanu akceptującego. Więc jest to po prostu problem osiągalności w grafach.
który możemy rozwiązać w czasie liniowym za pomocą algorytmu przeszukiwania wszerz albo w głąb. Czyli mianowicie startujemy ze zbioru wszystkich stanów początkowych i później powiększamy ten zbiór w każdym kroku o jeden, dokonując jakiejś tranzycji z niego wychodzącej. I w ten sposób powiększamy sobie nasz zbiór stanów, do których możemy dotrzeć. I tak go powiększamy aż do momentu, gdy zobaczymy jakiś stan akceptujący. Teraz problem pełności jest bardziej skomplikowany, dlatego że my chcemy wiedzieć, czy dla każdego słowa W istnieje pewien bieg akceptujący. Czyli to nie jest pytanie do końca dualne do poprzedniego, gdzie pytaliśmy, czy istnieje jakiś bieg akceptujący. Teraz nie pytamy się o to, czy każdy bieg jest biegiem akceptującym automatu A, tylko czy dla każdego słowa W istnieje jakiś bieg akceptujący. Być może tak, że dla niektórych słów W istnieją biegi, które nie są biegami akceptującymi. Więc możemy rozwiązać ten problem, korzystając z teorii, którą rozwinęliśmy, następująco. Automat A, więc może tak, problem pustości, nazwijmy sobie język rozpoznawany przez automat A przez L. Oznaczmy go sobie w ten sposób. Więc problem pełności języka L jest tym samym problemem, co pustość dopełnienia języka L. A dopełnienie języka L jest też językiem regularnym. Więc możemy skonstruować automat. Wiemy, że istnieje automat rozpoznający ten język.
Nazwijmy ten automat B. Więc nasuwa się następujące rozwiązanie problemu pełności. Z automatu A obliczamy automat B rozpoznający dopełnienie języka rozpoznawanego przez automat A. A później w drugim kroku sprawdzamy, czy automat B rozpoznaje jakieś słowo, czyli pustość automatu B, korzystając z rozwiązania poprzedniego problemu. Pozostaje więc wykonać pierwszy krok, czyli obliczyć z automatu A automat B rozpoznający jego dopełnienie. Jak to robimy? No więc postępujemy tak jak w dowodzie faktu, że języki regularne są zamknięte na dopełnienia. Jak ten dowód wyglądał? Ten dowód wyglądał tak, że najpierw determinizowaliśmy automat A, bo automat A może być niedeterministyczny, a później zamieniliśmy stany akceptujące z nieakceptującymi. A pierwszy krok polegał na tym, że obliczaliśmy automat potęgowy. W drugim kroku zamieniamy akceptujące z nieakceptującymi. I to jest wynikowy automat B, który rozpoznaje dopełnienie języka L. To koniec rozwiązania problemu pełności i także koniec wykładu na dzisiaj. Więc podsumowując, co dzisiaj zobaczyliśmy? Udowodniliśmy fakty sformułowane na poprzednim wykładzie, równoważność automatów i wyrażeń regularnych, a także równoważność z automatami deterministycznymi i automatami z epsilon przejściami. Pokazaliśmy własności zamkniętości języków regularnych. Zobaczyliśmy lemat o pompowaniu, który jest narzędziem do dowodzenia, że dany język nie jest regularny, oraz zobaczyliśmy kilka algorytmów rozwiązujących problemy parsowania, pustości i pełności.